Rozbij ten przedłużacz.
No to żyję, dobra.
No, a masz nożyk?
Nie.
Kurwa, no ja pierdolę. A czemu to masz źle rękawiczki założone?
Jak źle?
No źle. To powinno być na dole, co ty teraz jej?
Nie no, am... Nie no, amatorka mówi, że tak się nosi rękawiczki.
<laughs> Jak, jak się tak nosi, jak się nie nosi?
No tak. No specjalnie.
Nie, <laughs> odwrotnie.
No nie, no tak się nosi. Amatorka mówi, że tak się nosi, a to jest fachowiec przecież.
Odwrotnie.
Tak się nosi.
Ja ci mówię, że odwrotnie.
No siemanko, jak widać, bierzemy się za zalewanie. E, dwie taczki już są. E, tutaj gdzie ścianka działowa, dam sobie trzy pręty szóstki dotąd na wszystkie ścianki działowe. Tu gdzie kuchnia dzieli się z łazienką i tutaj kotłownia, tam gdzie biała linia, kotłownia z łazienką, nie? To dam trzy szóstki dołem. Tam gdzie komin później się wytnie po prostu i zrobi się stopę e, pod komin, kratownicę z dwunastki. To już mój fachowca mam, który mi wymuruje e, komin. Powiedział, żeby tak to zrobić, bo ja chciałem wykopać, czy to zrobić stopę. On powiedział, że nie, że on to później tylko wytnie, wykopie, zrobi sobie to wszystko. No to niech robi. No, także lecimy z tematem. Muzyczka jest, Rusek jest w pogotowiu, działa już. No, to okej, to zaraz kręcimy wtedy, coś zalejemy i coś pokażemy, nie? Tutaj mam sprzęcior do zacierania mój. Tak zwany katapilar, na to mówią. Takimi ruchami, o. Później jeszcze wezmę sobie styropianową pacę i to tam wyrównam sobie, dobra. No, także prawie połowa, co chcesz powiedzieć?
Co chcę powiedzieć?
No.
Że robota kurwa jest niedzielna zajebista, nie?
Nie przeklinaj!
Lepiej się kurwa robi <laughs> w ogóle, nie?
<laughs> Ale bez przekleństw proszę, tak?
No.
No, połowę mamy zalaną. Widać tutaj rajberką sobie lecę.
Tu ci wyleję, nie?
Ale tam wylej, tam na końcu.
Tam?
No, tak się szło równo, nie?
No chcesz, nie?
I tak, o, tu wylej, no. No, jak widzicie, Rusek wylewa beton, ja sobie tam raj, rajberką sobie go zagładzam, wyrównuję.
Wylewa i miesza, nie?
Chyba dobrze wyszło, co? Taka analiza. Tam gdzie niegdzie to lekko ze skosa wychodzi, to tam nie jest problem, przecież można, syfon tam będzie, to się wepnie, nie? To jest zlew. Nie, no już jak będzie zalane, to można pustaki do środka, nie?
Słuchaj, tak, jutro, nie? Kupujesz wąż Yy, ten. Ta...
Mega wąż?
Ty.
Wierzysz, wierzysz w mega węża?
Słuchaj, taczkę kupujesz, nie?
No.
Bo kurwa ta jest złamana.
Kupi się, szefie.
No.
Tylko bez przekleństw.
No to się kupuje wąż, taczkę i się kupuje betoniarkę.
Okulary ci kupimy nowe.
I betoniarkę się, <laughs> i betoniarkę nową się kupuje, nie?
Kółko złamałeś w betoniarce. Mam nadzieję, że to wujek nie będzie oglądał, bo to pożyczona betoniarka.
No bo to plastikowe było.
No, chłop chciał przesunąć betoniarkę i koło zostało. No i elegancko. No, także myślę jeszcze pół godzinki, godzinka i mamy skończone to. Także jakoś to idzie, jak widać. Tam zostawiłem dziurę na końcu, żeby po prostu później wkopać wodę, nie? I prąd, kabel poprowadzić. No, jak widać, ławy udało się zalać. Troszkę to trwało, jakieś pięć godzin. Robiliśmy to.
pięć godzin, no ja to jest siedemnasta.
I to ile? pięć?
Kurwa, od dziewiątej coś to policzy.
Od dziesiątej. siedem godzin, no.
No siedem, no. siedem godzin to trwało, kurwa i...
Zawsze swoje trzy grosze musi dorzucić.
<laughs> Kurwa, chłopaki, jej widzicie jak to...
Nie przeklinaj. <laughs> Rusek.
<laughs> Widzicie? <laughs> Widzicie jak to wygląda, nie? Elegancko wszystko, kurwa, ekipa leci, nie?
Ja koło złamane w betoniarce. No, elegancko. <laughs>
A co koło? Się kupi nową betoniarkę, nie?
No, no to nie wiem, ja to podliczę. To chyba wyszło, wyszło około siedmiu tysięcy czy ośmiu. To wszystko to, co widać, nie? Tutaj.
Chcia, chciałem wam coś powiedzieć, nie?
Co?
Mój szef sprzedał samochód dzisiaj, nie? Ja teraz będę musiał do pracy z buta chodzić, nie? <laughs>
No i ładnie. <laughs> Jo, tak jak widać, mamy już siatkę położoną, yy, wklejoną, tylko trzeba teraz drugi raz siatkę zatrzeć klejem i po prostu wysmarować tam, gdzie ziemia pójdzie do połowy tym lepikiem czarnym.
Ej, ty, Bartek.
I mamy gotowe. No.
Chciałem ten pozdrowić kogoś.
Kogo?
Chciałem pozdrowić moją byłą Sylwię, która ma wielu chłopaków naraz.
<laughs> Ja pierniczę. <laughs> Dobra, pozdrowienia poszły, nie? Nie, to nic nie wycinamy, to jest wszystko pokazane. Kanaliza. Jak widzicie, dziurę tutaj e, zalepiłem betonem. Teraz kawałek styropianu wkleję i to wszystko obrobimy. A, sup, sup tam będzie. A tu zostawiłem, nie zalewałem ten kawałek, żeby po prostu wkopać się później tutaj z wodą do kotłowni i z prądem, nie? No, także co, na tyle. Jak się podobało, łapeczka i do następnego. Teraz kolejny filmik, jak już pustaki przyjadą i będziemy lecieć ze ścianami, nie? Trzymajcie się.